Dzień dobry, nazywam się Marta Tazbir. Od 15 lat jestem lekarzem i prowadzę klinikę medycyny estetycznej i laseroterapii. W klinice tej realizuję swoje pasje polegające na wydobywaniu naturalnego piękna z moich pacjentek i wprowadzam ład i harmonię w ich wygląd. W mojej pracy codziennej ogromny nacisk kładę na bezpieczeństwo wykonywanych zabiegów i procedur. Dzisiaj moją pacjentką jest aktorka Grażyna Wolszczak, bardzo świadoma swojego wyglądu, dlatego bardzo uważnie i ostrożnie dobieram odpowiednie zabiegi, żeby mogła jeszcze dłużej cieszyć się pięknym i zdrowym wyglądem.
Od paru lat pokonuję trasę Warszawa-Łódź do kliniki Tazbir, dlatego że zależy mi na sprawdzonych i bezpiecznych rozwiązaniach. Jestem aktorką i szalenie ważne dla mnie jest bezpieczeństwo. I wiem, że w klinice Tazbir to bezpieczeństwo tutaj jest na pierwszym miejscu.
PLEASE Professional jest to nowoczesny system laserowy zawierający w sobie dwie procedury. Jest to połączenie ablacyjnego lasera erbowo-jagowego z utworzeniem mikroporów i wprowadzeniem w głąb skóry substancji aktywnych. Przy pomocy terapii PLEASE Professional możemy usuwać przebarwienia, możemy usuwać poszerzone pory, blizny potrądzikowe, drobne zmarszczki, a także tworzyć zaawansowane terapie anti-aging. Po zabiegu, w zależności od wybranych parametrów i podstawowego problemu leczniczego, rekonwalescencja jest krótka i może trwać od 1 do 7 dni. Po zabiegu skóra jest wyraźnie napięta, zmienia się jej koloryt, skóra jest rozświetlona, wypoczęta, poprawia się owal twarzy, pacjent odczuwa komfort i zadowolenie ze swojego wyglądu. Jeśli ktoś chce spróbować, jak dobre efekty uzyskujemy poprzez zabieg PLEASE Professional, zapraszam do kliniki Tazbir.